Siemasz, witajcie, hello w SMSAPI. To mój pierwszy dzień. Zobaczmy, jak tutaj wszystko wygląda. Klik, dzwonimy. Okej.
Cześć, witaj w SMSAPI. Trzymaj welcome packa i baw się dobrze.
Dzięki. No to do roboty. Siema. Siemasz.
Co tam?
A fajnie, fajnie. W ogóle mega ludzie tutaj są.
Te procedurki obcykane, wszystko ISO, ładnie, bezpieczeństwo.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze na razie poznaję ekipę, wiesz?
Okej.
Słuchaj, opowiedz mi o początkach twoich w firmie. Jak to było?
No to już prawie 7 lat temu przyszedłem tutaj do pracy z pewnej korporacji, której absurdów miałem już całkowicie dosyć. No i drzwi otworzyła mi Maja, która jest tutaj z nami. No już wiedziałem, że te absurdy zostały za mną.
Niedawno można powiedzieć, że stuknęło mi 9 miesięcy. Urodziłam, można tak powiedzieć. O.
I co urodziłaś przez te 9 miesięcy?
<laughs> Parę rzeczy się udało. Jak przyszłam tutaj do firmy, to stwierdziłam, że wszystko jest tak poukładane, że nic tutaj nowego nie mogę wnieść.
I poszłaś do domu?
<laughs> No nie, później w trakcie jak zaczęłam grzebać, to okazało się, że coś możemy razem zrobić.
Słyszałem od kogoś tutaj, że jak przychodziłeś, to miałeś jedno biurko z trzema osobami.
No tak, no bo to był taki dodatkowy projekt, taki startup
SMSAPI?
jako SMSAPI był dodatkowym projektem, taką dokładką do sklepów internetowych.
Kiedy to było? Ile lat temu?
No gdzieś tak chyba prawie 13.
Słuchaj, wróćmy do obiadów. W piątek, co polecasz?
Sushi. No oczywiście, że pizzę i to ostrą.
Burgera.
Tak oficjalnie to polecam albo pizzę, albo sushi, a nieoficjalnie polecam sushi, bo i tak pizzę można podkraść.
Słyszałem a propos działów, że jest noc. Co to jest?
Dział NOC to jest Network Operations Center, nasz dział monitoringu, który wspiera nasze platformy, monitoruje, aby przesyłki SMS-owe płynnie wychodziły przez nasze kanały.
Czyli co, noc to sugeruje, że co, że działają w nocy?
Też pracują na zmiany.
Wow.
Jak miałem kiedyś covida, to jak 2 tygodnie posiedziałem w domu, to później mi się mieszało, czy jestem w domu, czy jestem w pracy. Wolę jednak mieć tą taką przestrzeń oddzieloną na pracę i tą na domową.
Jaką radę dałbyś sobie z pierwszego dnia w SMSAPI?
No, dałbym sobie radę, żeby częściej rozmawiać z ludźmi o ich pracy, żeby ich lepiej zrozumieć.
Mniej się stresować, ponieważ zespół był bardzo przyjazny, bardzo pomocny. Nawet nie miałam takiego poczucia, że jestem nowa w firmie. Dzięki bardzo za rozmowę.
Widzimy się.
Widzimy się jutro. Trzymaj się.
A i dzięki za welcome packa. Super.
Ej, a jadłeś już dzisiaj cukierka?
Jakiego cukierka?
A, bo dzisiaj obchodzę taką małą rocznicę. 7. rok w SMSAPI. Trzymaj.
Dzięki, wow. 7 lat. A jak to wyglądało tego pierwszego dnia?
Bałam się, to na pewno. Natomiast szybko okazało się, że jest tu sporo fajnych osób, które wsparły mnie w pierwszych dniach, abym mogła robić swoje.
A gdybyś się miała cofnąć do pierwszego dnia, to co byś sobie powiedziała na wejściu?
Żebym była bardziej odważna i wdrażała swoje pomysły. Wiesz co, będę powolutku już kończyła, bo widzę, że kolejka do ciebie zdecydowanie jeszcze urosła.
Co? Jaka kolejka? Co? Hej! Hejo! Wy tak przy każdym? Tak! Kończę pierwszy dzień, było fajnie, dowiedziałem się, że ludzie są najważniejsi, albo pizza, albo sushi. Jedno z tych trzech w każdym razie jest najważniejsze. Dobra, to co? Widzimy się jutro.